Jezu, co to jest? A, jaki ogromny kosmita! Dobra, oficjalnie rozpoczynamy finalny poziom, który podobno składa się z 4 poziomów. Czyli pewnie będę to robił na parę filmów. <laughs> No muszę. No w ogóle dzięki za pomoc w tych komentarzach. Dzięki, bo dzięki temu wiem, że teraz mamy 4 poziomy. Czyli jeszcze 2 tygodnie zostały i skończymy grę. Chyba że jeszcze finalny poziom zrobię, ale pewnie zrobię, tylko muszę się wziąć za przechodzenie tych poziomów na maksa, a to... Kurczę, trochę zajmie chyba jeszcze, nie? <gasps> Dobra, mamy finał, już nie mówię. Potem jeszcze coś powiem. Idą sobie do tłustego kraba, z tego co widzę. Wszyscy są gotowi. Gdzie jest Sandy? <laughs> Ona hibernuje teraz. A i stamtąd aż przybiegli. Aj, aj, aj. Panie Skalmar, czekaj, co? No, że coś powinien wyjaśnić. Dobra, jakimś cudem, znaczy prawdopodobnie ten sprzęt potrafi wykryć duże zbiorowiska tej mazi takiej kosmitów. Czyli możemy znaleźć tego wielkiego. Ło! Ho, ho! Pokonamy go. Damy radę. Żona Planktona zgodziła się pomóc pod warunkiem, że wrócimy tą krewetkę z powrotem. Pewnie chodzi o Planktona, zgaduję. Czy... Aha. Myślałem, że to maszyna, ale nie o Planktona. Nie wiem szczerze, dobra. Czemu im nie pokażesz, Skalmarze? Dobrze, mogę pokazać. <gasps> Mamy kropkę. Czekaj, czy to się coś zepsuło? Bo coś za blisko jest ta kropka. Pozwól mi to zobaczyć. Ona się zbliża. <laughs> Nie bądź głupi, panie Skalmarze. To wygląda na to, że źródło wszystkich problemów znajduje się pod nami w tym momencie. <laughs> Nie wiem, czy to jest takie dobre. Albo nad nami. Oho. Czyli już wszystko wiedzą. Jezu, co to jest? A, jaki ogromny kosmita. To jest ten zły, ten największy chyba. Oho. Łapie teraz wszystkich po kolei. Ściąga ich tutaj. I będziemy się konfrontować z ogromną armią kosmitów. <gasps> Zabrało tu z tego kraba. Co ty gadasz? Co ty gadasz w ogóle? Dobra. I co? Wylecimy na zewnątrz? Nie, nie możemy na zewnątrz przecież wylecieć. Dobra.
I wylecieli. Dobra, zróbmy to. O, jakie ciało ma! Dobra, lecimy. Co on będzie robił? On będzie podpalał tych swoim miotaczem ognia, a pan Krab będzie strzelał tym armatą. <laughs> Dobra, musimy z nimi jechać. Jedziemy z nimi. Tutaj wgada jakiś ten. <laughs> Dobra. Po prostu ciśnie po nich. Chce się na nich zemścić na pewno. O, widać, że jest ten. Już zagotowany w sobie jest. Lecimy z nimi. Lecimy. Finalna walka, konfrontacja. Gdzie są? Pierwsza fala. Dawaj. Ugh. Ugh. Majonez, majonez. Ja mam w ogóle nieskończoność tego, czy Aha, dobra, to jest taki poziom, który... Blisko było. Poziom, który się ten... Który się nakręca cały czas. I nie mogę strzelać po prostu cały czas, bo się... Mi spali ta. Spali mi się armata. Znaczy, armata się może spalić? Nie wiem w sumie, przecież armata się nie może spalić. Ała! Nic nie widzę! Patryku! Żyjesz? O! A masz, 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 masz! Dobrze, udało się! Dobra, druga strona. 50 tych! 50 kosmitów. Aha, bo on mu te macki nadpala! Spadaj! A! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Patryku, jest okej? Jest w porządku, Patryku, dobrze. Patryku! Uważaj! Dobra, <laughs> chciałem opowiedzieć, jaką grę kolejną chciałem zagrać, ale teraz się najwyraźniej nie da. <laughs> Tyle się dzieje. Dobra, ci mnie atakują, a tamci atakują Patryka. Warto wiedzieć. Także najpierw muszę się zazwyczaj pewnie tymi zajmować. Bo tymi, co blisko podchodzą, to na luzie sobie z nimi poradzę, jak podejdą nawet. A tamtych pewnie nie trafię jeszcze, jak będą blisko i się skończy. Dobra. Lecimy dalej, na spokojnie, na razie. Jest luz. Mogło być trudniej. To, co się teraz dzieje, pewnie słychać moją myszkę cały czas, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Aha, on mi teraz pojawia tych dziadów! Nie! Ała! Ała! Checkpoint mamy, dobrze. Uff, udało się. <laughs> Ciężko mogło być. 75 kosmitów! Co to są? O kurde, dużo ich jest. Dobra, mogę teraz powiedzieć, bo się niby dużo dzieje, ale to jest teraz tak trochę strzelanie tylko. Niewidzialny. Znalazłem taką fajną grę o Siren Headzie. Też horror, bo ostatnio jakoś, nie wiem, fajnie mi się w tę gra. Takie głupie gry. Ała! Nie strzelaj do mnie, no. Znaczy, nie głupie gry, no. Nic nie widzę. Takie horrory właśnie. Tak żeby ktoś miał jeszcze coś innego, to może polecić. O! Nie, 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 nie. Za blisko. Dobra, muszę odpocząć chwilę, wyłączyć. Ała, ała!
O kurde, jest blisko. Jest źle, jest niedobrze. Za blisko podchodzą. Muszę się najpierw jednak zajmować tymi, którzy do mnie podchodzą, nie do Patryka. Ała! Nie widzę! Nie widzę nic! Nie widzę chyba mój kres. Jednak nie. No wracając, gra o Siren Headzie. Możecie napisać, czy podoba wam się ten pomysł, czy jakąś inną. Albo jak macie w ogóle jakąś taką grę, nie wiem, właśnie jak Around the Clock, taką, że szybko się gra, takie po prostu poziomy. Możecie też napisać, bardzo chętnie w takie pogram. Wow, wow, wow. Dobra, udało się, jeszcze jedna została. Także piszcie, następna to będzie o Siren Headzie i w ogóle. Także zobaczymy. Co to jest? Halo? O! Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Teraz ty? Tego dziada? Dobra, mam tylko jedno serce, to jest problem właśnie. To może być, kurczę, jednak lekki problem. Bo nie czuję się za bezpiecznie i mogłem patrzeć do boku, a nie jak głupi. Na. Przejdę znowu do tego momentu. Bo to nie ma co. Z tych ważniejszych rzeczy to się dowiedziałem, że nie muszę nawalać jak porąbany, tylko do tych muszę jak porąbany nawalać. A do tych większych grupek wystarczy ten. Ała! Co ty tu robisz? Dobra, wystarczy jeden strzał do większych grupek i oni się już rozpadają wszyscy. Także to nie jest problem. Dobra, jeszcze trochę mi was zostało. Dobra, nic nie widzę. To może być problem lekki. Nawet nie wiem, skąd bombę dostałem na siebie. Ale dobra. O, właśnie o tym mówię, że wystarczy jeden strzał i mam to wszystko. Dobra, jestem mniej więcej w tym samym momencie. Teraz już wiem, żeby się po prostu patrzeć wszędzie, za plecy i w ogóle, bo właśnie mogą tu podchodzić różne takie niemiłe typy. Niemiłe typy. Ciekawe, czy on Patryka, znaczy ukatrupi. Dobra, muszę wyciąć to słowo. No nie wiem, czy ukatrupi też można powiedzieć. Cyknie, dobra, udało się. Chciałem powiedzieć cyknie Patryka. Tak, cyknie Patryka. Dobra, spadaj. Dobra, skupienie teraz. Muszę widzieć wszystko oczami. Wszystkie oczy? <laughs> Całe. <laughs> Wszystkie oczy, całe dwa, które mam na głowie. Nie wiem, w sumie nie w kamerę nie włączałem, może mam troje oczu. Trzy oczy. Nieważne, dobra, udało się! Wygoniliśmy ich, a tłusty krab spada na dół. Chyba jest. Chyba udało się osiągnąć dzisiejszy cel. Bo chyba jak skoro są 4 poziomy, to w 4 częściach to zrobię. Bo tak. Bo czemu by nie?
Po tłustym krabie. Wszystko zostało zniszczone. No, to nie jest pierwszy raz, kiedy tłusty krab został zniszczony na kawałeczki. No, nie mogę pomóc, ale czuję się teraz źle a propos tego pana kraba. A propos, gdzie on jest? <laughs> Ale się wkurzył, idzie ich wywalić. <laughs> Wywalił ich do autobusu. Ty, on żyje, on jest kosmitą. O nie. Jest limitowana ilość osób w tym autobusie, nie ma szans. Nie, ja już nie chcę z tymi <laughs> dwoma idiotami się użerać. Dobra, weź mnie teraz ten. Daj mi uwolnić się od tych obowiązków. A, dobra, myślałem, że on chce ich odesłać gdzieś. A my po prostu gonimy tamtych gości. Dobra. Droga! Zwolnij! <gasps> Jedziemy do tego! Nie pamiętam, jak się nazywało. Bikini Dolniejszego. Czy coś tam. To był taki ten, co tam zawsze tak dziwnie mówili. Tak, jesteśmy, tylko bez autobusu już nie wyjedziemy. O nie, moje bolesne macki. Znaczy bolące. Bolesne macki, Boże. Tak mówię po angielsku. Dobra. Tu się zobaczymy już następnym razem chyba, bo tak. Następnym razem odwiedzimy ten czarny zakamarek. Możecie napisać, czy chcecie od razu Around the Clock, czy jakąś inną grę między tym, żeby wstawić taką przerwę. Widzimy się w czwartek. Na razie. Cześć.